Jak zaraz wrócimy do omówienia dalszego listu Anny, to zapewne przestaniesz się dziwić, że zdradziła swego męża, najwyżej się zdziwisz, dlaczego zrobiła to tylko raz. Czy dorosłość wymaga poświęceń? A jeśli tak, to na ile powinniśmy pozwolić na to, aby od któregoś momentu żyć nie swoim życiem, tylko takim, jakiego oczekują nas inni ludzie? Czy zdrada jest spowodowana tylko przez jedną stronę? Czy rozstając się z niepasującym partnerem, robimy mu krzywdę, czy może przysługę? Przed tymi pytaniami staje wielu ludzi i dzisiaj usłyszysz bardzo pouczającą, wielowątkową historię, z której możesz wyciągnąć znacznie więcej niż tylko odpowiedź na zadane właśnie pytania. Ten film pokaże Ci też skutki, co się dzieje, kiedy wiążesz się z drugą osobą, zanim tak naprawdę uświadomisz sobie sam, jak ma docelowo wyglądać Twoje własne życie i w jakim kierunku ma ono się właściwie rozwijać. Co się dzieje, kiedy w rezultacie lądujesz w związku z człowiekiem, który ma całkiem inne potrzeby i priorytety niż ty. Kiedy, co gorsza, pod wpływem zakochania wylądujesz w związku, w którym będziesz tylko uzupełnieniem innych relacji tego partnera, takim dodatkowym meblem w jego domu rodzinnym. Te wszystkie kwestie pojawiają się w dzisiejszej historii i warto uważnie obejrzeć ją do końca. Jedna z pań oglądających ten kanał, nazwijmy ją tutaj Anną, napisała mi, cytuję: Po obejrzeniu jednego z pana filmów na YouTubie na podstawie historii nadesłanej przez widza, poczułam, że jest pan osobą godną zaufania i jestem bardzo ciekawa pana opinii na temat mojego związku. Jestem osobą, która dość młodo wyszła za mąż. W dniu ślubu miałam dwadzieścia dwa lata, a mój partner trzydzieści dwa. Poznaliśmy się, gdy ja miałam lat osiemnaście i on był moim pierwszym chłopakiem. Koniec cytatu. Kiedy rozmawiam z młodymi ludźmi, to jedno z moich pierwszych zaleceń brzmi: poznaj najpierw siebie, a potem ewentualnie podejmuj poważne i trudne do odwrócenia decyzje życiowe. To dotyczy zresztą nie tylko związków, choć akurat w tej dziedzinie pośpiech powoduje najwięcej cierpień i strat. Nie inaczej było w małżeństwie Anny. Cytuję: W czasie naszego związku przeszliśmy przez wiele trudnych momentów i obecnie jesteśmy na etapie odzyskiwania do siebie zaufania i dochodzenia po kryzysie. Za nami wiele kłótni w temacie kontaktów z rodzicami, strata ciąży oraz, co najgorsze, zdrada z mojej strony, która jednak jest już tematem zamkniętym i chyba wybaczonym przez mojego męża. Koniec cytatu. Jak za chwilę w dalszej historii zobaczysz, nieodcięcie się przez męża, nazwijmy go tu Michałem, pępowiny z rodziną, z której pochodzi, powodowało nie tylko wiele kłótni, ale zaburzyło całą relację z żoną i to na wielu płaszczyznach. Zanim do tego przejdziemy, jeszcze jedna uwaga.
W wielu waszych mailach do mnie pojawia się temat wielu kłótni w związku, jakby to było coś normalnego. Mnóstwo ludzi uważa kłótnię właśnie za coś normalnego i patrząc na moje wieloletnie doświadczenia w różnych związkach, no nie mogę się tego nadziwić, dlaczego tak jest. Jasne, że dorośli ludzie mogą mieć różnice poglądów i często mają, ale różnice poglądów są rozdyskutowywane i dochodzi do jakiegoś konsensusu, a nie rozładowuje to przez kłótnie. Kłótnie, no mimo że są powszechne i ciągle obecne zarówno w społeczeństwie, jak i w filmach, no dowodzą tak naprawdę niedojrzałości albo jednego, albo obydwu partnerów, albo co gorsza, toksyczności jednego z nich. Chcesz być z kimś w długoterminowej, wzbogacającej twoje życie relacji, to nie akceptuj czegoś takiego. Miej jakieś minimalne standardy, co akceptujesz i trzymaj się tego. Więcej na ten temat znajdziesz w naszej książce Sukces w relacjach damsko-męskich, która ukaże się już w listopadzie. Tam też znajdziesz informacje, jak podnieść twoje szanse poznania kogoś wartościowego i jak dobrze rozwiązywać konflikty, jak już z kimś wartościowym jesteś w związku. No ale wróćmy teraz do Anny i Michała. Cytuję Annę. Boję się o tym wspominać, jednak nie mogę się łudzić, że nie ma to żadnego wpływu na to, jak nasz związek wygląda teraz. Koniec cytatu. Chodziło o tą zdradę. No cóż, Anna realistycznie zdaje sobie sprawę, że wszystkie te zaszłości pozostawiły ślad na jej relacji z mężem. Generalnie rzecz biorąc, warto wiedzieć, im bardziej niezależny i mocny jest mężczyzna, tym większe jest prawdopodobieństwo, że zdrada jego kobiety, która wyszła na jaw, zakończy dotychczasowy związek w takiej formie, jaki był dotychczas. Niekoniecznie musi to oznaczać zerwanie, ale na przykład przemianę związku w tak zwaną przyjaźń z benefitami o bardzo różnych proporcjach pomiędzy przyjaźnią i benefitami. Często właśnie potem tylko z przewagą tych tak zwanych benefitów. Jeśli którejś z pań nie podobają się moje ostatnie zdania, to ja jestem tylko posłańcem, który mówi tak, jak naprawdę jest. Wiadomo, słabsi mężczyźni mają większą tendencję do wybaczania, ale nie polegałbym na tym. Z drugiej strony warto też sobie uświadomić, że zdrady bardzo rzadko zdarzają się po prostu bez przyczyny. Dlatego za chwilę zobaczysz, jak Michał, który może nie jest złym człowiekiem, sam się do tego przyczynił, bo tych przyczyn było sporo. Zacznijmy od fragmentu listu opisującego właśnie samego Michała. Cytuję. Michał, mój mąż, przez większość życia mieszkał z rodzicami. Ma bardzo mocne więzi ze swoją rodziną. Mieszkamy obok teściów, prawie codziennie pojawia się też jego siostra z dzieckiem i partnerem. Nawet sam mąż przyznaje, czyli Michał, że jego siostra przejawia bardzo toksyczne zachowania. Mimo to nie przeszkadza mu raczej jej prawie codzienna obecność w naszym życiu. Koniec cytatu. Nawet gdyby nie było tej toksycznej siostry, to zdecydowanie odradzam ci poślubienie mężczyzny, który przez większość życia mieszkał z rodzicami. Wszystko jedno, z jakim uzasadnieniem to robił. Podkreślam, wszystko jedno.
Za dyskwalifikowaniem takiego faceta przemawiają dwa argumenty. Pierwszy ogólny to mężczyzna powinien poznać, jak to jest stać w życiu na własnych nogach i umieć sobie w takiej sytuacji poradzić. Wtedy będzie dobrym, wartościowym partnerem. Możesz mieć luźne relacje z kim chcesz, ale nie wiąż się poważnie z facetem, który takiego egzaminu w życiu nie miał. Drugi argument to bardzo poważne ryzyko, że staniesz się w takiej rodzinie tylko dodatkiem do istniejącej rodziny męża, a nie najważniejszym dla niego człowiekiem na świecie. Tu znowu możesz mieć różne relacje z dowolnymi ludźmi, jakimi chcesz, ale zdecydowanie odradzam ci zawieranie związku małżeńskiego w sytuacji, kiedy nie jest to oczywiste, że będziecie wzajemnie z mężem dla siebie najważniejszymi ludźmi na świecie. Lepiej wtedy pozostań przy przyjaźni z benefitami czy jakiejkolwiek innej formie relacji, ale nie pobierajcie się i szczególnie nie planujcie posiadania dzieci. Inaczej możesz mieć potem, tak jak Anna, cytuję. Ja muszę przyznać, że częstotliwość kontaktów z rodziną ze strony męża często mnie przytłacza i powoduje kłucie w sercu, że to nie tak powinno chyba być. Żeby to zobrazować, mąż z teściami widzi się praktycznie codziennie, ponieważ mieszkają tuż obok, co około dwa tygodnie przyjeżdżają bracia, siostra, pojawia się też bardzo często, również prawie codziennie. Czuję, że moje argumenty nie są przez niego rozumiane, bo on po prostu potrzebuje tych kontaktów, żeby czuć się szczęśliwym i przydatnym. Koniec cytatu. Tutaj, no, masz klasyczny przypadek żony dodatku do istniejącej rodziny. Raczej nie idź w życiu na taki układ, nawet jeśli sama pochodzisz z problematycznej rodziny, w której jeden lub oboje rodziców byli praktycznie nieobecni jako odczuwający i kochający cię ludzie. Jeśli oglądasz ten film, to z dużym prawdopodobieństwem pragniesz bliskiego związku z jednym kochającym cię człowiekiem, bliskości z nim i intymności. Ta bliskość i intymność raczej nie będą możliwe, jeśli albo wasz dom będzie przypominał hotel dla dalszych członków rodziny męża, albo mąż będzie większość wolnego czasu spędzał nie z tobą, lecz z nimi. A w najgorszym przypadku oba te zjawiska mogą występować naprzemiennie. I nie łudź się, że z czasem mąż przeniesie główny punkt swoich zainteresowań na ciebie. Jak tego zainteresowania nie ma już w pierwszej fazie związku, to tym bardziej nie będzie po tym, jak się skończy tak zwany miesiąc miodowy. Zawsze miej oko na takie rzeczy u potencjalnego partnera. Cały katalog specyficznych sygnałów ostrzegawczych też znajdziesz w naszej książce Sukces w relacjach damsko-męskich. Jeśli widzisz u potencjalnego męża takie tendencje i jesteś choć trochę niezależnie myślącą kobietą, która potrzebuje dużej bliskości, to trzymaj się lepiej na dystans.
Nie pozwól, żeby do małżeństwa skusiły cię cechy mężczyzny, które co prawda mądrość ludowa podkreśla jako wartościowe, ale które w najlepszym wypadku wystarczą wam do pozbawionej prawdziwej bliskości wspólnoty gospodarczej, bo to będzie dla ciebie prawie na pewno za mało. Na pewno było za mało dla Anny, cytuję. Mąż jest bardzo zaradny i pracowity, z czym wiąże się kolejna kwestia spędzania wolnego czasu. Po pracy, która nie jest lekka i często zajmuje więcej niż osiem godzin, mój mąż zaczyna, jak to nazywam, drugi etat w domu. Zawsze znajdzie sobie zajęcie przy domu czy w ogrodzie. Podobnie w weekendy. Ja z kolei odpoczywam, naprawdę odpoczywając lub spędzając czas aktywnie poza domem. Chciałabym podróżować, zwiedzać, spacerować czy wędrować po górach. Ale to są rzeczy, które mojego męża nie interesują. Koniec cytatu. Tutaj mamy dość częsty przypadek, kiedy mężczyzna uważa, że przynosząc do domu pieniądze spełnił swój obowiązek, a potrzeby emocjonalne żony to jakieś fanaberie. To może funkcjonować w rzadkim przypadku kobiety, która jest ukierunkowana tylko i wyłącznie na prokreację, no bo i takie się zdarzają. Niemniej, wbrew powszechnemu mniemaniu, większość pań chce od życia nieco więcej. I z biegiem czasu powstaje w nich coraz większa taka bańka niezaspokojonych potrzeb, potrzeb emocjonalnych. Już Arystoteles powiedział, że natura nie znosi próżni i tak samo odnosi się do próżni emocjonalnej powstałej w relacji między mężczyzną a kobietą. Taką próżnię prędzej czy później ktoś zapełnia. I jak zaraz wrócimy do omówienia dalszego listu Anny, to zapewne podobnie jak ja przestaniesz się dziwić, że zdradziła swego męża, najwyżej się zdziwisz, dlaczego zrobiła to tylko raz. Zanim do tego przejdziemy, to pouczające może być dla ciebie jeszcze przyjrzenie się, jak małżeństwo Anny w ogóle doszło do skutku, jakie rzeczy Anna robiła wbrew sobie, wychodząc z błędnych założeń i jakie typowe dla kobiet wątpliwości miała i jakie wnioski może z tego wyciągnąć dla siebie. Zacznijmy od tego, dlaczego Anna w ogóle wyszła za tego człowieka za mąż. Cytuję. Decyzja o ślubie podyktowana była oczywiście zakochaniem i pewnością co do partnera, jednak równie ważnym punktem była moja ówczesna wiara, odgrywająca ważną rolę w podejmowaniu życiowych decyzji. Od tamtego czasu pewne cechy mego charakteru oraz stosunek do wiary zostały zweryfikowane przez życie. Straciłam tę wiarę, którą miałam kiedyś, jednocześnie jestem pogodzona z tym, że zmieniam się z biegiem lat i jest to naturalne, że inne rzeczy mamy w głowie mając lat osiemnaście, a mając lat dwadzieścia siedem. Koniec cytatu. W sumie jest to całkowicie naturalne, że na przestrzeni dziewięciu lat, szczególnie w tym okresie życia, wiele może się u człowieka zmienić i będzie się zmieniać. Dlatego czy ktoś ma wiarę, czy nie, to nie podejmuj poważnych decyzji, zanim nie będziesz wiedzieć, kim naprawdę jesteś i co naprawdę potrzebujesz od życia i od potencjalnego partnera.
Przedwczesne utrwalanie związków małżeństwem albo co gorsza dziećmi przeważnie nie służy nikomu i często prowadzi do tego, że wiążą się ludzie niepasujący do siebie, tylko tego braku dopasowania na początku po prostu nie mogli stwierdzić w tak młodym wieku. A potem w życiu jednego z nich lub drugiego powstają takie próżnie, które albo ci ludzie zaspokajają na boku, albo żyją dalej w poczuciu wewnętrznej frustracji i braku zaspokojenia. To też tak naprawdę nikomu nie służy. I podkreślam, krytyczny tutaj jest młody wiek jako taki, a nie jego różnica między partnerami. Między mną a moją Karoliną jest aż trzydzieści trzy lata różnicy, a nie przeszkadza nam to mieć bardzo harmonijne i pełne życia małżeństwo. Ale jak poślubiłem ją, to miała dwadzieścia dziewięć lat i była już dojrzałą kobietą, świadomą swoich potrzeb życiowych. I właśnie ta świadomość siebie i swoich potrzeb jest tutaj decydująca. Koniecznie zacznij właśnie od takiego uświadomienia sobie, o co tobie naprawdę w życiu chodzi i jakiego partnera do tego potrzebujesz. Nie jakiego człowieka zalecają ci różne, nie mające o tobie pojęcia osoby czy krewni, ale takiego, jakiego ty potrzebujesz. Inaczej możesz łatwo w ramach dopasowywania się kompletnie zatracić, kim jesteś. Podobnie jak to stało się u Anny, cytuję. W zasadzie to zauważam, że na temat większości rzeczy we wspólnym życiu mamy różne zdania, kompletnie się od siebie różniące. Jako że nigdy nie byłam typem osoby, która zawsze musi postawić na swoim, przez większość czasu szłam na kompromisy i wolałam odpuścić swoje, bo nie było to dla mnie aż tak ważne. Coraz częściej jednak dochodzę do wniosku, że tyle razy odpuszczałam swoje zdanie i swoje decyzje, że teraz żyję życiem, które nie do końca jest takie, jak chciałam. Koniec cytatu. Jeśli ty też dochodzisz do takiego wniosku jak Anna, to wszystko jedno, czy masz trzydzieści lat, czy sześćdziesiąt parę, to potraktuj to jako dzwonek alarmowy. Naprawdę warto się zastanowić, czyim życiem naprawdę żyjesz. Głównie dlatego, że często to można jeszcze zmienić, choć z wiekiem wydaje się to być trochę trudniejsze. Ale póki żyjesz, jesteś w miarę zdrowa, to warto, bo masz na pewno tylko jedno życie i szkoda je zmarnować. Może być tak, że na przeszkodzie stanie tutaj twoje wychowanie na grzeczną i posłuszną dziewczynkę. Podobnie jak u Anny, która pisze, cytuję. Często biję się z myślami, na ile to dorosłość po prostu wymaga od nas pewnych poświęceń i tego, że nie zawsze będzie tak, jak chcemy, a na ile powinniśmy dążyć do życia, które będzie całkowicie nasze i takie, jak chcemy. Ja sama wpadam w poczucie winy, bo zaczynam się zastanawiać, czy nie myślę zbyt egoistycznie, nie chcąc tych kontaktów i unikając ich jak tylko się da. Powoduje to poczucie wiecznego rozmijania się oraz poczucie winy we mnie, że niewystarczająco się staram. Koniec cytatu. Anna w ostatnich zdaniach ma na myśli ciągle kontakty z rodziną Michała, ale zacznijmy od tego jej pierwszego pytania.
W Polsce świadomie lub nieświadomie rodzice zazwyczaj tresują nas na mentalnych niewolników i dla wielu osób sama myśl, że chciałyby żyć według własnych wyobrażeń, jest czymś niezwykłym, a nawet nagannym. I tutaj wcale nie przesadzam. Na ten temat nagram w ogóle całą serię filmów, które na pewno spowodują potężną awanturę, no ale na razie zwracam uwagę na wartościowy cytat z Biblii. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Kochaj jak siebie samego, a nie bardziej. Aby kochać innych, trzeba umieć kochać siebie, a to z kolei wymaga kochania życia, które prowadzisz. Kochasz życie, które prowadzisz? Ja bardzo kocham i dzięki temu mogę robić też wiele rzeczy dobrych dla innych. A u Anny występuje jeszcze jedno dość powszechne zjawisko. Cytuję. Czy to nie jest niepokojące, że w dni, kiedy pracuję z biura i muszę do niego dojeżdżać, nie pracując z domu, czuję ulgę? Masz też tak w swoim życiu? To jest kolejny sygnał, że w dużej mierze nie żyjesz swoim własnym życiem, tylko jesteś w jakiejś postaci przetrwalnikowej, czekając na, mm, no właściwie na co? Pandemia spowodowała wiele rozwodów, bo zmusiła niepasujących do siebie małżonków do ciągłego przebywania ze sobą, co okazało się nie do zniesienia dla wielu z nich. No w sumie to dobrze, no bo takie rozstania dały każdemu z nich szansę do znalezienia kogoś bardziej pasującego i wystartowania bardziej pasującego sposobu życia, tylko dlaczego czekali tak długo. Ja znam wiele takich przypadków, pomyśl o tym. Anna ma tutaj jeszcze duży dylemat, będąc myślącą kobietą, która nie próbuje zwalić wszystkiego na otoczenie i ma też oczywiście wątpliwości natury moralnej. Omówmy je po kolei, cytuję. Potrafię dostrzec sobie wady i nie zrzucam całej winy na wszystkich innych. Jestem świadoma, że popełniłam ogromne błędy w moim życiu, których żałuję. Czy oczekiwanie życia swoim życiem, a nie życiem naszych bliskich jest egoizmem? Czy wiążąc się z kimś, jesteśmy automatycznie zobowiązani do bliskich relacji z teściami, szwagierkami i szwagrami? Zdaję sobie sprawę, że nikt mi nie odpowie na wielkie pytanie, jak żyć, jednak byłabym wdzięczna za ocenę sytuacji. Koniec cytatu. Uświadomienie sobie własnej niedoskonałości to jest bardzo ważny moment w życiu. Tutaj oddzielają się dorośli od tych, no jeszcze nie całkiem dorosłych. Jak ktoś tego nie rozumie, to jest to duży minus utrudniający wszelkie porozumienie. No ale na szczęście Anna to już wie. Odpowiadając na jej pytanie o egoizm, to życie własnym życiem, pod warunkiem, że nie robimy tego na czyjś koszt i nie oszukujemy nikogoś, nie jest egoizmem, lecz wręcz naszym obowiązkiem wobec samego siebie. No tylko wtedy możemy w znaczący sposób zrobić coś dobrego też i dla innych. Jeśli chodzi o automatyczne zobowiązania do bliskich relacji z rodziną małżonka, no to jest to kwestia sprawdzenia tego i ustalenia granic jeszcze przed zawarciem związku małżeńskiego. I znów bardzo obszernie piszemy o tym w nowej książce Sukces w relacjach damsko-męskich, która wkrótce się ukaże, bo jest to jeden z wiodących powodów rozwodu w naszym kraju.
Zapisz się na listę informacyjną, to dostajesz wiadomość, jak tylko będzie dostępna, plus dziesięć procent rabatu przy zakupie. Przytoczmy teraz jeszcze wątpliwości Anny dotyczące ewentualnego rozwodu, bo też powtarzają się one u wielu osób. Cytuję. Potrafię docenić to, jak wiele dla mnie zrobił i troszczy się o mnie każdego dnia, co tylko jeszcze bardziej powoduje we mnie wyrzuty sumienia z powodu moich wątpliwości. Myśl o rozstaniu napawa mnie strachem, niespowodowanym bezpieczeństwem finansowym, ponieważ mam swoje oszczędności i to nie jest dla mnie jakikolwiek argument. Strachem spowodowanym niepewnością, niechęcią zranienia partnera ponownie, poczuciem, że nie postarałam się jeszcze zbyt mocno, żeby tak łatwo odpuścić, poczuciem winy, bo mąż o mnie zawalczył, więc ja również powinnam być może starać się bardziej. Koniec cytatu. Anna jest w tej szczęśliwej sytuacji, że nie musi pozostawać z partnerem ze względów finansowych, czego nie może powiedzieć o sobie wiele nieostrożnych albo zbyt idealistycznie patrzących kobiet. Dlatego zawsze pamiętaj o tym, żeby mieć swobodę manewru, nie być na czyjejś łasce i niełasce, bo nie ma nic gorszego, jak musisz żyć z kimś z konieczności. Tylko dlatego, że masz niedobór pieniędzy i czegokolwiek innego. Jeśli chodzi o poczucie winy, bo mąż przecież o nią zawalczył, to pojawia się pytanie, dlaczego zawalczył dopiero, jak zdradziła go z kimś innym? Czyli otrzymywanie przez nią tego, co ona potrzebuje w związku, wymaga w tym związku zawalczenia, a nie jest rzeczą całkowicie normalną i oczywistą? Jeśli tak jest, no to jak długo Michał będzie w stanie zawalczenia o Annę, czyli robienia rzeczy, które nie są dla niego naturalne i zrozumiałe same przez się? Pytaniem jest też, czy Anna bardziej zrani Michała, rozstając się z nim, czy też pozostając z nim z poczucia obowiązku. Dlaczego? Żaden szanujący się facet nie będzie chciał, aby ktokolwiek pozostawał z nim z litości, wdzięczności czy właśnie poczucia obowiązku. Ja bym tak nigdy nie chciał. Czy Michał jest takim człowiekiem, to już jest inna sprawa. No, w każdym razie Anna jest młodą, samodzielną, finansowo kobietą przed trzydziestką, to jeszcze wiele może zrobić ze swego życia. Jak zawsze, jak próbujesz nowych rzeczy, to wiele może się wydarzyć. Ale trzydziestka to jest jeszcze wiele czasu na nauczenie się, radzenia sobie w nowych sytuacjach, nawet jeżeli przy tym będzie się popełniać błędy. No, alternatywą dla niej jest trwanie zamiast życia, ale oczywiście wybór należy do niej, z czego zresztą zdaję sobie całkowicie sprawę, pisząc, cytuję. Zdaję sobie sprawę, że nikt mi nie odpowie na wielkie pytanie, jak żyć, jednak byłabym wdzięczna za ocenę sytuacji. Koniec cytatu. Anno, teraz masz mój punkt widzenia. Pamiętaj tylko, że jest to zdanie Aleksa z YouTube'a, który może nie znać innych istotnych szczegółów swego życia. Wybierz to, co ty w głębi ducha uważasz za właściwe dla ciebie i jeśli wybierzesz nowe życie, to uwolniona od marnowania czasu z niepasującymi ci ludźmi, zacznij intensywnie pracować nad sobą. W tym życzę ci wszystkiego najlepszego, zresztą wszystkiego najlepszego, cokolwiek postanowisz.
Warto jeszcze obejrzeć ten film, a potem zapisać się na mój newsletter, aby otrzymywać informacje o bezpłatnych spotkaniach ze mną i innych użytecznych rzeczach. Zapraszam jeszcze wszystkich do dyskusji w komentarzach. Wszystkie czytam i na merytoryczne staram się odpowiedzieć. Do zobaczenia.